Nie wiem. Na razie nic nie wiem, o co chodzi w tej grze nawet. Piękny cień. Dobra, zdążymy? Rescue Team. Przed okiem. Pięknie. Zdążyliśmy przed okiem. Ło! Przestraszył. Kurde, ten zegar mnie częściej straszy niż te potworki. Czaj. Twoja siostra na pewno. Założę się, że to jest twoja siostra. Albo ciocia. Od której nie przyjąłeś prezentu. Albo się skrzywiłeś pod skarpetki pod choinkę. Zobaczyła ten wyraz twarzy i od tamtej pory stwierdziła, że nikt jej nie kocha. Dobra. Nie było oka przecież. Dobra, jest nagroda. O, dobra. Gra mi przerywa działalność jakąkolwiek. Albo otwieranie drzwi. Żadnych duchów. Ekstra. Dobra. Mamy szansę doczekać świtu. Gdzie? Nie. Ile jeszcze razy w te korytarze będę wchodził i Zamknięte drzwi. Idziemy. Zamknięte drzwi. Idziemy. Otwarte drzwi. Fantastycznie. Ech. Jakbym mechanikę tej gry zrozumiał, to może by było łatwiej. Dlaczego on się kręci naokoło? Znowu ten duży dom. No. Pięknie. Weź na dół. Liście. Gdzie? O Boże.
No, idź. Dobra, nareperowane. Skoro zostaliśmy zmuszeni do zejścia na dół, to ogarniemy dół. Chyba na razie nie jest skomplikowane. Znowu te ślady. Czy do cholery jasnej. Wow. Has to admit the obvious, but he doesn't know how. It's beyond him. Fantastycznie. Dobra, drzwi. Błagam nie przenosić mnie do korytarza. Żadnego. Już blisko świtu jesteśmy, naprawdę blisko. Już pięknie różowieje. Różowi. Tu. No i co ja ci poradzę na to? Jakbyś mi nie przerywał akcji, to żebym zapalił tu latarkę i był w drodze tam. Lampkę. Żarówkę. Gdzie? Aj. Drzwi. Dobra, chyba oko się zadomowiło.
Your fear made me.
Co? Moje... To odczep się od moich strachów. O Boże.
I hear you walking.
Dobra. Pozbyliśmy się poltergeista ze ściany. No nie. Nie idę tam na razie. Idę ogarnąć tu wszystko. Naprawdę blisko jestem już. Jeśli po otwarciu tych drzwi znowu mnie przeteleportuje do jakiejś...
Now it is your turn.
To ty znowu? Czy to ja znowu? Chyba za cicho jednak jest nastawiony dźwięk, ale nie obchodzi mnie to.
It was who believed in me.
To ja uwierzyłem w ciebie. No nie, bez jaj. Boże! Byłem już... Dziadostwo. Już byłem przy świcie. Widzę szczyt, a za szczytem zaszczyt za zaszczytem. Tchnienie, lśnienie mistrzostwa kieruje moim latarką. Dobra, czy mamy tu ducha jakiegoś? Nie. Nie wygląda przynajmniej na to. Oczywiście mamy oko. Tak. Przynajmniej połowę już przetrwaliśmy. Okej. Tu? Nie tu. No i nikogo za drzwiami. Tu.
Now it is your
Spadła. Jeszcze mi zgasisz tą latarkę. No kurwa! No chyba cię pogrzało. Kurwa mać, zapal najpierw to. Ja pierdolę. Już byłem tak blisko. Spadaj. Ja... Nie. Znowu zamknięte drzwi. Wchodzimy. Piękne pęknięcia na podłodze. Fantastyczne nitowania ścian. Pięknie dobrana tapeta. Tak ten koleś dalej pije. Dobra, włazimy tu. Wow. No. Nic nie rozumiem z tych demek. Nic a nic. To jest jego siostra, to widać po oczach.
Daleko trzeba tak iść? To nie byłem ja, przysięgam. Nie wzdychałem, nie ziewałem. No ja pierdzielę. Czym ja Aha, może ja wchodząc w te drzwi zamykam, znaczy sprawiam, że one znikają, później muszę iść dalej szukać innych otwartych drzwi. Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi totalnie. Kończy się, prawie mi się udało dotrwać do świtu. Prawie, jak zawsze, jednak robi różnicę. A co gdybym sobie siedział w jednym pokoiku i czekał? Dobra. Idziemy najpierw dół ogarniemy. <clears throat> Coś się dzieje w końcu. Błagam, niech mi żaden kościotrup nie wyskoczy, bo wszystko będzie na marne. Dobrze. Szafa. Szafa. Aj, najpierw sobie oświetlę. I dziewczynka znikła, kurczę. I kościotrupki, i oko. Tak. Nudno bez nich. O Boże. Dobrze, teraz będzie długa wędrówka.
W każdym razie naprawdę i serial, w którym występuje dr Bishop, czyli Fringe, The Fringe, na granicy światów, i 4400 jest niesamowitym serialem godnym polecenia. Naprawdę. Świetny humor, świetna fabuła, fantastyczna gra aktorska, dobra muzyka. No i ta nutka tajemnicy. Po prostu seriale, które ostatnio mnie zbiły z nóg, to właśnie te dwa. Fringe i 4400. Zbliżone tak fabularnie, to trochę tak troszkę denerwujące, że w sumie o jeden, o może tak, jeden schemat zbudowany na jednym schemacie. Ale na szczęście nie ten schemat różni się w pewnych miejscach znacząco. No i w zasadzie nie wiem, który oglądać, dooglądać jako pierwszy, więc oglądam wszystko naraz. Czyli jeden odcinek Fringe'a, jeden 4400, jeden Fringe'a, jeden 4400. Czasami już nie wiem, co w którym serialu było. Spadaj. Ohoho. No kurde. A jak ci zapalę światło, co się stanie? Kurwa mać. No przecież dopiero to zapaliłem. No. A czemu ona miała skrzynkę na głowie? Dobra, będę światło. Gra, przestań mi przerywać akcję i straszyć dźwiękami nienastrojonego fortepianu. Okej. To jeszcze tylko jeden pokoik i...
Your fear made me.
Mój strach cię uczynił. Okej. Boję się ludzi.
Why? Hi.
Nie, nie, nie.
I hear you.
<laughs> Sorry za te okrzyki, ale naprawdę nie było to mi... O kurde, zniszczył mi wszystkie lampki, co za dziad. Idź sobie. Przynajmniej nie dotknął. No znaczy, zjadłby mi, kurde, prawie żeby mi wyzerował zegarek.
Why?
Co why? A? Co teraz? Jest czas.
You were missing the point.
Co? Zgubiłem? Wentylację?
I hear you.
Shut up. To raczej ja ciebie słyszę. Bo mój się tak ostatnio zamknął w sobie. W tym pokoju. Dobra. Zrobimy tak. Może oko nie zdąży się jeszcze zadomowić. Nawet sobie nie żartuj, że gdzieś... Dobra. Ogarnięte. No nie, były tu wcześniej te ślady stópek. Coś się zjawiło? Błagam, niech mnie tylko nie przenosi do innego korytarza. Ej. Przed chwilą je otwarłem. Nie, ale zdecydowanie tam wokół okien tych...
And now I know where you are.
Teraz wiesz, gdzie jestem. A ja wiem, gdzie ty jesteś. Kurwa, nade mną. Co, będziesz tak się kręcić?
Do you see me or do you not?
Już nie. Próba. Nie próbuj otwierać.
I hear you.
No. Dobra. Nieważne. Jesteśmy już Pięknie. Pięknie. Słoneczko nas przywitało. Czyż this is a game to be played in silence 2 hours before sunrise? Chyba cię pogięło. Gather the guests. Everybody chose a human for themselves. After that, the guests should move silently through the house. All the guests are focused on their own business. Sooner or later you will hear a voice. Here, birdies, gather round the marble nestle. Then everyone should freeze in place. If the rustling continues, that means the game is over and you should stop immediately. The invisible one is among you. Co za bzdura! To w twoim pamiętniku było? W każdym razie przeszliśmy dalej. Zobaczymy, może będzie jakieś cudowne... Nie będzie cudownego domka. Sprawdzimy jeszcze tylko, jak wygląda nasze... Aha, czyli jesteśmy w trzecim domku. I bonus. I dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Prosiłem o słowo na dziś i właśnie otrzymałem, więc z tym się pożegnamy. Przemyśleć to, co powiedział nam dr Bishop. Cześć.